This is International Big Mega Radio Smasher.
No więc przedstawiam swój nowy zestaw. Jest to 440-konne Volvo FH z naczepą Kogel Coolliner.
Kolorowy napis ma na drzwiach, srebrne ma
Volvo jeżdżę praktycznie od zawsze, nigdy się nie rozstawałem z tą marką. No jestem do niej bardzo przywiązany.
Swym klaksonem woła, błyszczy pysk na rozpędzonych kołach.
Dlaczego akurat Volvo? No jak zacząłem, tak ciągnę dalej.
I pomyka dalej. Skrzynie, paki, worki z różnych stron, w kontenerze na 40 ton. Żaden wielki ciężar nie przerazi go. Będzie jechał dalej. Czasem niebezpieczny towar wiózł, w deszcze i upały i wśród burz. Szyby pokrywało błoto i kurz, ale jechał dalej. Tylko bip, bip, swym klaksonem woła, błyszczy pysk na rozpędzonych kołach. Tylko mija miasta wsie bez żalu.
I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you.